Przytulcie się ładnie. Dobrze, pocałunek. O, to super. Jeszcze raz. Dobrze, rączki weź tam troszeczkę posmyrają. O tak, tak, z uczuciem. Dobra, nie, najpierw zrobimy tak. Ty, y, Gabrysia, biegniesz ze mną na razie.
No.
Dobrze, zapraszam, chodź.
No.
Dobrze.
Już mam biegnąć?
E, dobra. E, masz biegnąć i co chwilę się odwracaj głową do, do obiektywu i się uśmiechaj, dobra? Obracasz się, super. Odwracasz się, super. O. Czary mary. Czekaj, no, zrób Titanica. I buzi, odwróć się do tego. Witka. Super. I jeszcze raz buzi. I jeszcze raz to samo. Gra w łapanego, nie? Że wystawię, ja już rękę swoją wystawiałem, to będzie niby twoja, nie? Tylko to będzie inna perspektywa teraz.
To ja mam wystawiać rękę?
Tak, prawą rękę. Prawą, prawą. Śmiejesz się do obiektywu, niby, że to jest Gabrysia, nie?
Dobra, mów kiedy.
Jeszcze, jeszcze. Dobra, je, ale tego ruszę, ruszę. <laughs> Dobrze, i teraz łapiesz w ramiona mnie i całujesz.
Nie no kurwa, bez jaj! Ja.
No i teraz, kurde. O, to trzymajcie, trzymajcie.
No Gabryśka, znowu spaliłaś.
Jeszcze raz, no.
Czego ja?